Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj ze mną tutaj kot. I mój laptop siedział cały dzień w, tak powiem, bo leżał. Czekajcie chwilkę. Jechałam na urodziny koleżanki Mele, bardzo pozdrawiam. I mam nadzieję, że przekażę jej pozdrowienia. I siedziałam właśnie cały dzień u niej i miałam jej zabrać laptop do naprawy. Ale o nim zapomniałam i leżał cały czas w moim samochodzie. I okazało się, że teraz mu coś odbiło i chodzi błyskawicznie, więc mogę wam nagrać momio, bo bez żadnego problemu działa. Ktoś napisał hej it. Jakaś moja nowa koleżanka. Hej it. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, zaliczam jej sóweczka, a. Pozdrawiam. Pozdrawiam, może być. I wejdźmy sobie na momio. To jestem ja na momio. I w ogóle pokażę wam taki trik na momio, który dosyć fajnie wychodzi, ale nie z każdymi ubraniami. I momio jest w ogóle wyższe, większe od... Więc będę musiała wam tutaj powiększyć, bo momio jest większe, widzę, ono jest na całą stronę. I ja sobie wchodzę w moje ubranka i pokażę wam fajny trik. Taki. Stajmy znajomymi. Czemu by nie? Ja zbieram do 12 levela, żeby dawać prezenty, więc zapraszajcie mnie. Wiem, że mało osób ma. Pokażę wam coś. Jeżeli zakładam jej taką bluzeczkę i na przykład coś mi się jej nie podoba, to na to zakładam tą. Poczekajcie. I na to ja jej zakładam taką sukienkę. No, wygląda troszkę głupio, ale mi się tam podoba. Teraz właśnie chyba ja jej zmienię strój w ogóle na jakiś coś z tego, bo mam kilka nowych bluzek i w ogóle miałam jakieś zakupy wielkie, ja zrobiłam. Nie wiem, co wybrać. Może zrobimy jej taki. Nie, <laughs> nie, nie, nie. To jest dosyć fajne, ale bym musiała z niej ściągnąć spódniczkę. I nie wiem, ja codziennie się przebieram i jeszcze w ogóle nie miałam na sobie tych spodni. Tych w ogóle. Ale ja wolę te. Mam takie i dzięki. No, nacisnęłam już na ciebie. No nacisnęłam! Ej no! Jestem obrażona. A przecież ja na niego What the help? Ale ja już na niego naciskałam. Głupi. Przykro mi z tego powodu. Taram, taram, param, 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 param. Zobaczcie, jak to strasznie wygląda. O nie. Dajmy jej to. Naszą ulubioną pomadeczkę. I jeszcze tutaj troszeczkę dalej. Jakby co, to ja jestem na bieżąco, bo ostatnio zostałam bieżącą kobietą w tych całych rzeczach, więc ja jestem teraz na bieżąco. I możecie mnie dodawać, jestem na bieżąco, bo mam to na telefonie teraz. Jestem na bieżąco w telefonie. Teraz pójdźmy na chwilę tutaj. I teraz tak, przepraszam was, że tutaj będą te czarne, ale Okej, ona nas pozdrawia. Chciałam powiedzieć, że tu będą te czarne po boku, ale po prostu na momie mam inaczej, tu mam inaczej, więc damy radę. Chciałabym kupić, znaczy mam bardzo mało, zauważam, będę miała morze, będę miała Momie Plus. To jest fajne. Jakąś, no dobra, chciałam tylko zobaczyć. To jest trochę denerwujące, że od razu się pokazuje Momie Plus. Ja mam z tych. Ta jest bardzo tania. Ta jest też bardzo tania. Zobaczę sobie na inne. Do 160. W ogóle ja tutaj zarobiłam do 1000. I tak fajnie dosyć było, bo zarobiłam sobie do 1000 i wydałam wszystko. Ta jest ładna. Tą sobie kupię. Ładna jest. Kupię sobie ją. Tu. 100. I ją sobie przy okazji wymienię. I ja bardzo lubię się tutaj przebierać. Ja kocham się tu przebierać. Nie wiem dlaczego. I chyba jednak ci dam tutaj białą bluzeczkę, bo mi ta różowa nie pasuje. Biała, bo będzie lepsza. No. Więc jak możecie zobaczyć, taki jest strój. Ja go lubię dosyć. I już wam mówię, jak ja się nazywam. Ja się nazywam Alicja12988 i na końcu z dużych MSP. Mogę wam pokazać, jak wpisać tylko. Alicja12988 MSP. I teraz serdecznie pozdrawiam taką dziewczynę, która nazywa się Alicja12988 i tak jakby usunęłam jej konto, bo ktoś stworzył sobie takie konto i ja weszłam na MSP i nie mogłam się za żadne skarby zalogować, więc wpisałam e-mail i ktoś miał tam inny e-mail, więc myślałam, że nie znam takiego maila i kazali mi zmienić, no to zmieniłam ten e-mail i zmieniłam go na... No i weszłam na ten e-mail i zobaczyłam, że jest nowe hasło. I ja wpisałam to hasło, zalogowałam się, dali mi jakieś beznadziejne, od razu widzę, żebym się po prostu zalogowała. Zalogowałam się i stwierdziłam, że pierwszy level, żadnych ubrań, co to w ogóle jest za strój i usunęłam to konto. Bardzo przepraszam, jeżeli to było kogoś konto. Naprawdę. Przepraszam bardzo, że usunęłam to konto. Przepraszam. Nie chcę nic mówić. Naprawdę przepraszam. Włam! Kitty, pomóżcie! Jej? Tak, na pewno. A to jej na końcu? Nie denerwuj się. Choć tak w sumie to bardzo szybko idzie ten laptop. Będzie więcej odcinków przez to. Więc wiecie. Jakbyście widzieli, jaka ja jestem skupiona w trakcie czegokolwiek, to byście... Ale pomożesz jej? Ale co mam zrobić? Co ja mam? Skąd ja mam wiedzieć?
Co? Wiem, ja kiedyś miałam włam i pisałam do takiej babci. Bit, bit, gdzie lecisz? Odleciał. Jak będzie miała w statusie tak, to pisz do niej. Okej. Zapomniałam. Zapomniałam. Nie miałam wam coś powiedzieć. A właśnie, pisałam do takiej babki, pomożesz, błagam cię, mam włam, a ona, a jak ja mam ci pomóc? No właśnie to jest trudne, że ma się włam, ale nie wie, jak się pomóc. Ona się w ogóle dawno nie przebierała. No i ona nie będzie miała w statusie włam, bo by ją chyba przebrał. Pytam się jej, a co, przebrał cię już? A co, przebierał cię już? A skąd ona wie, że to jest ona? Nie wie tego. To jest głupia. 32 na 20. Hej, zbieram grafy do 20 stycznia. Ona ma włam, nie ja. A. Bo... A. Hej, jestem z powrotem. Jeżeli końcówka tego filmiku tamtej części, która była przed 5 sekundami, się nie nagrała, to bardzo was przepraszam i już wam tłumaczę. Byłam na koncie sobie, jestem na Momio i na Movie Star Planet, bo mi laptop działa. A jest taka babka, która nazywa się Kate 123553, ma włam i Hot Gear 028. A jedna babka napisała, hej, nagrywam, może hej, nie wiem, co to znaczy sypy. Weźmy sobie gogle. W ogóle wszystko wie. Co? What? Czekamy. Link. No. Co to znaczy pypy? Co to znaczy pypy?
Może coś wiecie o pypy.
No proszę, bo też nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Proszę mi powiedzieć, co to znaczy pypy. Pypy. Jeżeli jesteś zorientowany. Paid party. Podstawy przy... Chyba to paid party chyba bardziej to. Tak, ta reklama jest tu niepotrzebna. Napiszmy jej. Hello, it's me. Nikt mi nie chce odpisać. Mnie nie kocha. Idę stąd, idę po prostu.
A może hej, ty napiszesz Kate.
Tak? Następny wam. <gasps> Przebrali ją. W galotkach jest. <laughs> O matko. Się spać, 19. Kevin. Wszystko mi się tu ścięło, dobra. Wejdźmy jeszcze raz na MSP. W ogóle co tu się dzieje? Wszystko mi się ścina. Tak pięknie wszystko działa. Ja wierzyłam. No ładnie wyglądamy. 24 będę miała grupę. Grupa. Jeżeli ktoś ma momio, to będziemy mieli grupę. Muszę zrobić 24. A dawanie prezentów, przepraszam. Dawanie prezentów jest od 12, bo ja zbieram do 12. Nie wiem, co się dzieje na tym MSP. Herbatka tu była, całą wypiłam. Noga mi się trzęsie. Co? Chyba coś tam się źle dzieje. Chyba. Now watch me whip. Ooh, watch me, watch me. Ooh. Patrz. Bitmoji, bi, gdzie? Znowu przegapiłam? Skrzydlaty woło. Okej, przepraszam za tą ścinkę. Nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, bo mój tata tu wszedł. Będzie przez chwilę, ale wytnę go. Nie mogę się doczekać na MSP Polskie. Jem to. Ja wiem, że dużo z was mówi, znaczy nikt z was tak nie mówi, ale ja twierdzę, że to jest niezdrowe. A nie wiem, czemu jem. Mister Planet, malujmy. Uwaga, malujemy. Prosto, prosto. I... No gdzie? A, wiem, bo oglądam live'y. Oglądam live. A myślę, że ciągle on leci. A to live pył. Pył. Piłka zmyłka. Wpisuję MSP angielskie. No nie? Prawda, czy ten jeszcze nie? Jeszcze 1 minut temu. Tak to on. What do you mean? Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Dobra. Ja w ogóle piszę, bo nic nie widzę. No. I no. MSP. Link do angielskiego. Jeśli nie dostanę na MSP, no to co, okej. Niezbyt mnie to... Oj, nie, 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 nie kocha. MSP.
Odkurzamy półki.
Wow, teraz zaraz wrócę, jak się spróbuję zalogować. Dobrze, drodzy Państwo. Żadne z Momio czy Movie Star Planet mnie nie lubi, więc stwierdzili, że się wyłączą. Dziękuję za oglądanie tego odcinka w roku 2007, 17. Jest aktualnie godzina 19:33. 2017, 01, 07. Ja się żegnam z Państwem, może i już na zawsze, bo nikt mnie nie kocha, nawet Wy.